To dzień dobry ponownie, to lecimy dalej z kolejną kwestią. Nie wiem, czy tam na końcu tego poprzedniego nagrania mówiłam właśnie o uświadomieniu sobie i tworzeniu własnych granic, ale to też ma związek z kochaniem siebie i jeśli mamy taką osobistą przestrzeń, to to ma wpływ na nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne, a jeśli jej nie mamy, to już się zaczyna problem w ciele, w umyśle, dlatego tyle depresji w organizacji, problemów psychicznych ludzie mają, nieświadomi właśnie tego, że ich granice są przekraczane na poziomie mentalnym, podświadomym, bo nasza podświadomość to wie, a świadomość sabotuje, bo tak ma być, my wszystkiego nie rozumiemy, tak nas ktoś uczy. Ale to nie ma związku z kochaniem siebie. I jeśli będziemy kochać siebie, to też nie damy się wykorzystywać. Aczkolwiek też kochanie siebie ma związek z bezinteresownym pomaganiem innym. Bo jeśli dbamy o swoje potrzeby, troszczymy się o siebie, to będzie to emanować z nas i będziemy starali się pomagać innym, ale nie przekraczając własnych granic, słuchajcie. To jest miłość do siebie. Słyszeliście to kiedyś na zebraniu? Na kongresie? O kochaniu siebie? Na czym polega kochanie siebie? Proponuję, jak ktoś wątpi w to, co mówię, iść do psychologa. I się dowie. Bo pokochanie siebie to jest najtrudniejsza praca, którą musimy wykonać sami z sobą. Ale ja do tego zachęcam. Z kochaniem siebie ma też związek mówienie tak i mówienie nie. Czasami możemy myśleć, że będziemy odebrani przez otoczenie tak, a nie inaczej, ale to jest ustalanie naszych granic, a nie czyichś. To jest tak, jak pamiętacie na jednym z początkowych tych filmików w nagraniu, jak mówiłam o tym, że nie podobają mi się zbiórki na Zoomie, prowadzenie, ta służba. Ja powiedziałam swoje zdanie, co o tym myślę. A ile osób jest takich, która to dusi w sobie, bo im się to, bo nie chce się narazić?
Pomyślcie, bo to właśnie ma związek z kochaniem siebie. I tutaj, słuchajcie, kolejny aspekt to jest, żeby ćwiczyć swoje talenty, zdolności i umiejętności. To, co mamy. Rozwijać je. Żeby zrobić listę, w czym jesteśmy dobrzy, w czym sobie świetnie radzimy. Co na przykład zadać sobie pytanie, co zrobiłam dziś, z czego mogę być zadowolona z siebie. Czy pochwaliłam kogoś, ekspedientkę w sklepie na przykład. Bo też możemy życzyć miłego, szczęśliwego wieczoru, popołudnia, pochwalić kogoś na ulicy, zagadnąć. Jak się otwieramy na świat, na wszechświat, on tam oddaje poprzez innych ludzi. Tak to wygląda. Ja tego doświadczam, doświadczałam i doświadczam, nawet jeszcze jak byłam w organizacji, bo ja już wtedy pracowałam nad tym. Ale jak dostrzegamy, właśnie dostrzegamy te drobiazgi, bo z drobiazgów składa się nasze życie. Nasze życie. Również miłość do siebie składa się z drobiazgów. Jeśli coś zrobimy dobrze, jakiś egzamin, ja pamiętam, jak cały ten 19 rok poświęciłam na szkolenie z Bowena, to się nagrodziłam. Torebkę sobie kupiłam, bo ja dbam o swoje potrzeby. Nie sceduję tego na kogoś innego. Nagrodę sobie zrobiłam i proponuję też w ten sposób podchodzić. Z miłością, zaopiekowaniem do siebie, dać sobie luz. Słuchajcie, ja wczoraj wróciłam wieczorem z Poznania. Jechałyśmy samochodem, jechałam z jedną z osób, która prowadziła warsztaty, rewelacyjną Ewą Lanrecz. No, trochę w korkach stałyśmy. Dziewczyna się stresowała, bo prowadziła samochód. I powiem Wam, że mnie jako pasażerowi też to się dało we znaki. Ja chyba do pierwszej sobie w łóżku leżałam, ale dałam luz. Dlaczego nie? Przecież mogę sobie poleżeć. Czy ktoś mnie wygania? Mama? Mama moja jest 170 kilometrów stąd.
Mogę sobie poleżeć z kotami czy bez. Luzik, poczytać. Zaopiekować się sobą. Jak to robimy, a nie na przykład, bo ja też miałam coś takiego, że zaraz było ojeju, ale lenia dostałam, tyle czasu w łóżku, bo tego nie zrobiłam, tamtego. Nie! Dajemy sobie przestrzeń. Ja się cały czas tego uczę. Jak robię luzik, pół dnia w łóżku, to jestem pół dnia w łóżku. I już. Jest mi z tym dobrze. Ale ważne właśnie, żeby siebie nie obwiniać. I też jeszcze coś Wam powiem. Jeśli będziemy otwarcie też mówić o naszych osiągnięciach czy o sukcesach, to to też nie jest efekt egoizmu, czego nas uczy system. Mogę zapomnieć, ale jest taki e-book na YouTube. Ja sobie czasami lubię tego posłuchać, bo to jest, nie wiem, godzina, półtorej Osho, czyli OSHO. Osho, miłość, wolność, samotność. Boże, ja tego nigdy w życiu na zebraniach nie słyszałam. A dlaczego? Bo żadna z religii o tym nie mówi. Żadna, bo to jest dla każdej religii jest to bardzo niewygodny temat. Ale polecam Wam sobie to posłuchać, bo można coś robić w domu. Chcecie, to to zrobicie. Nie, to nie. Ja też nie będę mieć o to pretensji, bo wyborów dokonujemy sami i sami podejmujemy decyzje i za nie odpowiadamy. To jest tylko taka moja propozycja, moje doświadczenie. Ja tego słucham, jak gdzieś tam mi się przewinie, przypomni, to sobie włączam, włączę i coś robię i słucham, bo to jest piękne, nie muszę czytać, to jest e-book. Osho, miłość, wolność, samotność. Jak w YouTube w lupkę wbijecie, to macie lepszą lekcję, jak niejedno chrześcijańskie zebranie. I to mówię z pełną świadomością. Mówiłam też o nagradzaniu siebie. I jeszcze taka ciekawa myśl, że jak czasami trudno jest nam pokochać siebie, czy ze zrozumieniem podejść do siebie, to pomyśleć, że jesteśmy dla siebie, że patrzymy na siebie oczami naszego przyjaciela, kogoś dla nas ważnego. I wtedy będzie łatwiej, wiecie, jako obserwator z boku. Ale to wiąże się z pracą. Ze sobą. Ze sobą. Tego w JW.org nie uczą.
To jest wiedza, którą trzeba zdobywać sobie samemu. Bo tak jak powiedziałam, gdyby system nas od dziecka tego uczył, mielibyśmy raj na ziemi. I jak się wgłębicie w ten temat, to tak będzie. To się potwierdzi, to mi zalajkujecie wtedy, że rzeczywiście tak jest. Ale, no i ostatni taki aspekt kochania siebie ma związek z szacunkiem, z szanowaniem innych. Czyli spójrzcie, te wcześniejsze aspekty, które omawiałam, przekładają się na miłość do bliźniego. Na miłość do bliźniego, bo jak jesteśmy w stanie zaopiekować się sobą, nie oskarżać siebie, nie obwiniać, utulić, to my będziemy robić to też w stosunku do innych ludzi. Bo tak naprawdę pierwszym krokiem do prawdziwej, szczerej miłości jest miłość do siebie, a później miłość do innych. I na tym to polega. I jeśli będziemy, ja to już gdzieś chyba mówiłam, będziemy kochać siebie, to kochanie innych przychodzi nam z łatwością, bo też takie powiedzenie jest, z pustego dzbana nie nalejesz. Jak możesz mówić, że kochasz bliźniego, jak tych aspektów, o których mówiłam, nie przejawiasz w stosunku do siebie? Ty siebie tylko kłamujesz. Ty w tym momencie podsycasz swoje ego. Tak to wygląda. Dlatego polecam wgłębić się w te tematy. Internet jest bogaty. I znajdziemy to, o czym mówię. Także polecam. I jeśli właśnie będziemy mieć tą miłość, pokój i harmonię w sobie, ona będzie wychodzić. Będzie wychodzić. Będziemy starać się okazywać ją innym. Nie będziemy przytłoczeni. Nie będziemy robić czegoś wbrew sobie. Tu jest właśnie miłość do siebie, kochanie siebie. A poza tym też to powiedzenie wschodnie, karma wraca. Nie? Chleb rzucony na wodę wraca. To, co dajemy, wraca w dwójnasób. Słuchajcie, teraz jeśli dajemy dobro, A jeśli dajemy coś innego, jeśli mentalnie uśmiercamy osoby, które są poza organizacją, to co my pokazujemy wszechświatowi, Bogu? Co my tak naprawdę pokazujemy? Co do nas wróci? Dobro czy zło? Jeśli przejawiamy dobro w stosunku do innych, kierujemy się miłością, stosujemy te zasady, których nas uczył Jezus. A to, jak się podchodzi do takich osób jak ja i innych, które odeszły, które dostrzegły zakłamanie i obłudę, to to nie ma związku z miłością. I teraz ignorowanie, obojętność, mentalne uśmiercenie. Jak myślicie, co wszechświat zrobi? Odda podwójnie. Odda podwójnie. Dlatego pomyślcie o tym, bo tak naprawdę robicie krzywdę sami sobie. I to mówię do osób z organizacji. Czy te priorytety, które stosuje ta ośmiornica z Warwick, tych ośmiu panów, którzy się uważają za bogów, za przedstawicieli Boga na ziemi? Julian Tuwim powiedział, że jeśli ktoś uważa się za przedstawiciela Boga na ziemi, niech pokaże listy uwierzytelniające. Czy oni mają? Bo oni się za takowych uważają. Przeanalizujcie to sobie, bo osoby, które wyszły z organizacji, wiedzą, jak to wygląda. Dzisiaj też na forum dyskusyjnym został zamieszczony film. Nie oglądałam go jeszcze. Można ustawić napisy w języku polskim, w którym mówi o pedofilii. Znowu ta sierść, widzicie. Ale dla większości osób w organizacji to są odstępcze treści. Jak tak uważacie, no to ja nie będę was przekonywać, bo każdy z nas ma rozum, myśli. Tylko weźcie pod uwagę, na czym to, co powiedziałam wcześniej, na czym polega kochanie siebie. Czy robimy coś zgodnie z własnym jestestwem, z własną duszą, czy robimy to coś, co jest zgodne z priorytetami innych ludzi.
Polecam wgłębić się w ten temat. I jeszcze chcę Wam coś powiedzieć. Jak ja rozmawiałam ze starszym synem, na czym polega miłość do siebie, to co tutaj mówiłam, kochanie siebie, że trzeba pokochać siebie i dopiero można pokochać bliźniego, to wiecie, co usłyszałam? To znaczy, że starsi już nie mogą zwrócić uwagi. A ja mu odpowiedziałam, ty to powiedziałeś. I zaraz mi się pokojarzyły słowa Jezusa do Piłata. O ile pamiętam, też Piłat powiedział, że ty jesteś królem jakoś tak. A Jezus powiedział, ty to powiedziałeś, bo wyciągnął prawidłowy wniosek. Mój syn też wyciągnął prawidłowy wniosek. Pierwsze słowa, które idą, to idą z serca, a później wchodzi kalkulujący umysł, który sabotuje prawdę i szczerość. A w organizacji też się to wywróciło do góry nogami. I wtedy usłyszałam, ja mu powiedziałam, że jeśli starszy będzie mieć taką wiedzę, o której tutaj teraz mówię, to już nie będzie starszym, nie będzie w organizacji, albo nie będzie instruować innych, jak się mają zachowywać, bo każdy jest dorosły, odpowiada za siebie, poniesie swój własny ciężar, czytamy. I syn mi powiedział, że jemu to pachnie odstępstwem. Ale to jest jego zdanie, bo ja mam swoje. I to była taka ostatnia wizyta jego u mnie, parę dni przed napisaniem listu. I to, co ja wam powiem, to z tego, co się działo, jeśli starsi z mojego zboru czy inni oglądają to, to niech przeanalizują sobie, czy kochają siebie. Bo według mnie to, co się dzieje w zborach, to osoby, które uważają się za autorytety, które powinny takimi być, nie są. Bo osoba, która kocha siebie, innych będzie akceptować takimi, jacy są. A religie są po to, żeby ludzi trzymać w klatkach własnego umysłu. Niewolnikiem łatwiej poprzez strach manipulować, bo poza organizacją jest źle, jest niedobrze.
Tak to wygląda. Także tak pod rozwagę ten temat. I teraz Wam pokażę Fridę. Nic z nią dzisiaj nie robiłam, bo tak jak Wam powiedziałam, spędziłam część dnia w łóżku, na luzie. Nawet się drzemłam w południe jeszcze, bo nie dosypiałam przez te dni, bo było malowanie nocą. I ja ją Wam pokażę, ale też za jakiś czas pokażę, jakie wniosłam poprawki, jak będzie skończona. Bo ja muszę jeszcze przy nosie popracować. Ja? O, patrzcie. O, tak. Frida. Muszę podnieść jej brwi, bo są troszkę za nisko. Taki lifting zrobić. Taki lifting. I jeszcze Wam coś pokażę, bo tutaj też powiesiłam. Na pierwszych warsztatach malarskich pierwszy raz malowałam akt kobiecy. Nastazja Kuczyńska, młoda dziewczyna, która mieszka w Warszawie, pokazywała, jak namalować akt z figur geometrycznych, z owali. Jak to zrobić. Mój brat chciał poznać modelkę, a modelki nie było. Także to jest mój w życiu pierwszy malowany akt. Więc pokazałam Wam dzisiaj dwa obrazy. Powoli będziemy kończyć. Dzisiaj może było bardziej spokojniej, mniej tak, wiecie, emocjonalnie, intensywnie. Ale to temat miłości mnie się wydaje i tak naprawdę temat bardzo ważny, bo system tego nie uczy. A gdyby, pomyślcie, jakby tak w szkole zaczęli dzieci uczyć miłości do siebie. Kiedy człowiek ma miłość do siebie, staje się wolnym. Wolny. Całkowicie wolny. A ci w organizacji popierają tą ściemę. Popierają użądlenia. Straszą.
Pomyślcie, pomyślcie, polecam ten temat. Jutro bym chciała poruszyć kwestię, właśnie skupić się na ostracyzmie. Dzisiaj trochę o tym powiedziałam. Mentalne uśmiercenie człowieka, pogrzebanie żywcem, bo a im się mówi, że z lojalności do Boga, <laughs> a to jest z lojalności do tych ośmiu wspaniałych, w cudzysłowie, którzy się z was nabijają przez te sygnety, Rolexy na rękach. Na początku broadcastingu, jak się pojawił, mnie to już zakuło w oczy, bo przecież są różne rejony świata, gdzie braciom, osobom w organizacji jest ciężko, a oni się z was tym pokazując się śmieją w oczy, mówiąc, że i tak z tym nie zrobicie, i tak my nad wami panujemy, jesteście naszymi niewolnikami. Dlatego miłość do siebie, kochanie siebie. Jak pokochacie siebie, jak będziecie z tym pracować, a chcecie się uwolnić z tego religijnego reżimu, to wtedy zrobicie to bez najmniejszych skrupułów. Zachęcam, zachęcam. To jest proces. To nie jest tak. Już. Spokojnej nocy, szczęśliwego wieczoru albo miłego dzień dobry.